Zaklinowało się.
Dzisiaj, moi drodzy, zapraszam Was na custom telefonu OPPO Reno4 Lite. Mamy świąteczny czas, dlatego ten telefon będzie prezentem dla mojej żony. Wioleta o niczym nie wie, dlatego po skończeniu customu zaproszę ją tutaj do biura. Postaram się ładnie zapakować w miarę prezent i wręczyć, a Wy zobaczycie jej reakcję. Czas przygotować sprzęt. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie. Miałem już okazję malować telefon, dlatego technologicznie troszeczkę temat będzie dla mnie łatwiejszy, ale trudniejszy pod tym względem, że jednak projekt będę przygotowywał żonie, co jakby wywiera na mnie pewną presję, żeby telefon się spodobał. Ale mam delikatną przewagę, ponieważ aktualnie dosyć mocno narzeka pod względem zdjęć na swój aktualny telefon. Tym bardziej, że to ona najczęściej uwiecznia chwilę z dziećmi, bo po prostu spędza z nimi najwięcej czasu. Dlatego OPPO razem ze Świętym Mikołajem pomogli mi spełnić jej małe życzenie i przygotować spersonalizowany telefon. Super, że do kompletu jest dostarczany przezroczysty case, bo po pierwsze dodatkowo zabezpieczy to cały custom, no i przynajmniej będzie go dobrze widać. I ekran też jest już zabezpieczony firmowo, więc kilka rzeczy mam z głowy. Jaki będzie projekt, za chwilę mniej więcej się dowiecie, ale głównie użyjemy markerów Posca, aby powstała cała grafika. W pierwszej kolejności przygotuję powierzchnię i pokażę Wam etap projektowania. Finalnie zdecydowałem się na dwa kolory, czyli fiolet, kolor, który bardzo lubi, i srebrny, nawiązując troszeczkę do poprzedniego customu, w którym wykonywałem buty. Do tego wszystkiego pamiętam, że kiedyś w swoim logo Wioleta wykorzystywała motyla, więc zdecydowałem się, aby również na telefonie powstał motyl, ale bardziej w takim moim przełożeniu. I teraz, gdy mam gotowy prototyp, mogę lecieć dalej. Projekt motyla przygotowany, wrzucam teraz cały szkic na telefon i później kontury. To jak zawsze kontrola szkicu. Za wiele jak zawsze nie widać, dlatego narzućmy czarny. W międzyczasie, moi drodzy, warto wspomnieć parę słów właśnie o OPPO Reno4 Lite. Telefon posiada matrycę w rozdzielczości 2400 na 1080, czyli Full HD+. Jest to wersja AMOLED, a w ekranie ukryty jest również czytnik linii papilarnych. Telefon jest dostępny w kilku wersjach kolorystycznych, w niebieskim, w czarnym i w białym, który miałem tutaj okazję customować. Na chwilę obecną wygląda to jak jedna wielka mozaika. No, Wy już wiecie, że to będzie motyl, więc łatwiej Wam dojrzeć niektóre szczegóły. Teraz kolor główny, kolor fioletowy i kolor srebrny, żebym wiedział za chwilę, jak to wszystko pocieniować.
No to teraz aparaty, na których najbardziej mi zależało. Z tyłu znajdują się 4 obiektywy. Jeden z nich to 48 megapikseli główny, kolejny to szerokokątny 8 megapikseli i dwa obiektywy monochromatyczne 2 megapiksele. A z przodu mamy dostępne dwa obiektywy, jeden 16 megapikseli, a drugi 2 megapiksele, który będzie nam odpowiadał za głębię. Mamy również kilka ciekawych funkcji, dzięki którym możemy pobawić się kreatywnie fotografią. Bardzo ciekawą opcją jest sterowanie za pomocą gestów w powietrzu, ponieważ jeżeli mamy brudne ręce, to po prostu jednym gestem możemy odebrać telefon lub się rozłączyć. Telefon na pokładzie ma 8-rdzeniowy procesor MediaTek Helio P95 o częstotliwości 2,2 GHz. Teraz w chwili obecnej to w sumie nic nie widać na telefonie, że to jest motyl, ale musiałem jak najlepiej pokolorować głównymi bazowymi kolorami. Teraz przejdę do cieni, dzięki czemu troszeczkę tego motyla ożywimy. Dodatkowo w urządzeniu mamy 8 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci wewnętrznej. A jak jest tam mało, to możemy ją rozszerzyć do 256 GB, bo w nim mamy 3 dodatkowe miejsca na karty. Posiada technologię szybkiego ładowania, a bateria, jaka się w nim mieści, to 4000 mAh. Teraz, tak jak na wizualizacji, najjaśniejszy kolor, który będzie naszym światłem. Aby całość nabrała swojego wyglądu, zostały mi poprawki czarnym, tak żeby kontury były bardziej wyraziste i dołożę też czarnym trochę więcej takich agresywnych cieni. Zabezpieczam wszystko werniksem, prezentacja i reakcja mojej żony. Moi drodzy, custom skończony, nie zostało mi nic innego, jak zaprosić Was na oficjalną prezentację. Tak właśnie wygląda OPPO Reno4 Lite po personalizacji. Głównie postawiłem na dwa kolory, czyli srebrny i fioletowy, aby nawiązać do poprzedniego customu, gdzie wykonywałem żonie buty. A główny motyw graficzny, jaki się pojawił, to motyl w moim przełożeniu. I finalnie całość została pokryta werniksem matowym. A teraz czas wręczyć ten prezent. Dobra, możesz się odwrócić, no. To jest prezent, prezent dla ciebie. Po to cię ściągnąłem, żebyś rozpakowała go.
To już tak szybko prezent? No to tak brzydko będzie, no.
Trudno.
Taśma mocno. Dwa?
<laughs> Nie, to nie jest żywe. Nic żywego bym nie zapakował w pianki. No możesz wyciągnąć wszystkie, możesz. I tak to jest bałagan.
No.
<laughs> Razem Wiola z Oppo przygotowaliśmy ci prezent świąteczny. Siadaj no i rób unboxing, tylko taki musisz profesjonalny zrobić unboxing.
Zaklinowałam się.
No, to taki piękny.
Tak. Jest twój własny skastomowany telefon OPPO Reno 4 Lite.
Ojej. Mój pierwszy, tak. Super.
Podoba się?
Piękny.
Ja Was zapraszam na poprzedni odcinek, gdzie customowałem laptopa. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć.